Pociąg osobowy Kolei Małopolskich S K A dwa do stacji Miechów przez stację Kraków Batowice, Zastów, Baranówka, Łuczyce, Niedźwiedź odjedzie z toru czwartego przy peronie czwartym. Pociąg Regio do stacji Katowice przez stację Kraków Łobzów, Kraków Młynki, Krzeszowice, Turowa, Trzebinia odjedzie z toru drugiego przy peronie trzecim. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich S K P jeden ze stacji Kraków Lotnisko do stacji Wieliczka Rynek Kopalnia przez stację Kraków Zabłocie, Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów, Kraków Bieżanów Drożdżownia wjedzie na tor jedenasty przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej zero dziewięć. Cracovia ze stacji Kraków Główny Razie. Planowy przyjazd o godzinie siedemnastej dwadzieścia osiem wjedzie na tor dziewiąty przy peronie pierwszym. Pociąg kończy bieg. Przesyłki konduktorskie wydaje kierownik pociągu w wagonie numer trzysta pięćdziesiąt.
The delayed intercity train, Cracovia, from Kraków Główny Targi, is arriving on track nine, platform one. Train terminates here.
Na odcinku Kraków-Płaszów, Kraków Główny, Kraków-Płaszów obowiązuje honorowanie biletów spółki Koleje Małopolskie w tramwajach linii numer trzy i linii numer pięćdziesiąt. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich S K A jeden ze stacji Wieliczka Rynek Kopalnia do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Łobzów, Kraków Młynówka, Kraków Zapliki, Kraków Olszanica wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej jedenaście.
Passenger train
S K P jeden from Wieliczka Rynek Kopalnia
to Krakow Airport, via
Kraków Łobzów, Kraków Młynówka, Kraków Zapliki, Kraków Olszanica
will arrive on track two, platform three.
Pociąg Intercity Reymont do stacji Łódź Fabryczna przez stację Miechów, Koniecpol, Częstochowa, Radomsko, Gorzkowice stoi na torze dziesiątym przy peronie piątym. Wagony o numerach osiem, siedem, sześć znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach pięć, cztery, trzy znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach dwa, jeden znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie numer dwa. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej trzydzieści sześć.
Pociąg Intercity Reymont do stacji Łódź Fabryczna przez stację Miechów, Koniecpol, Częstochowa, Radomsko, Gorzkowice stoi na torze dziesiątym przy peronie piątym. Wagony o numerach osiem, siedem, sześć znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach pięć, cztery, trzy znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach dwa, jeden znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie numer dwa. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej trzydzieści sześć. Wyspiański do stacji Wrocław Główny przez stację Częstochowa Stare, Lubliniec, Łukowa Główna, Oława odjedzie z toru dziesiątego przy peronie piątym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Stacji Łódź Fabryczna przez stację Miechów, Koniecpol, Częstochowa, Radomsko, Gorzkowice odjedzie z toru dziesiątego przy peronie piątym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Stacji Łódź Fabryczna przez stację Miechów, Koniecpol, Częstochowa, Radomsko, Gorzkowice odjedzie z toru dziesiątego przy peronie piątym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Kolei Małopolskich S K A trzy do stacji Tarnów przez stację Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów, Podłęże, Bochnia stoi na torze piątym przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej trzydzieści jeden. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich S K A dwa do stacji Kozłów przez stację Kraków Batowice, Zastów, Łuczyce, Niedźwiedź, Słomniki stoi na torze dwunastym przy peronie piątym w sektorze pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej czterdzieści jeden. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich S K A dwa do stacji Kozłów przez stację Kraków Batowice, Zastów, Łuczyce, Niedźwiedź, Słomniki stoi na torze dwunastym przy peronie piątym w sektorze pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej czterdzieści jeden. Do stacji Wodzisław Śląski przez stację Krzeszowice, Dulowa, Trzebinia, Katowice, Mikołów stoi na torze drugim przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej czterdzieści jeden. Pociąg P W do stacji Wodzisław Śląski przez stację Krzeszowice, Dulowa, Trzebinia, Katowice, Mikołów odjedzie z toru drugiego przy peronie trzecim.
Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna stoi na torze dwunastym, przy peronie piątym. Wagony o numerach siedem, sześć, pięć znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach cztery, trzy znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach dwa, jeden znajdują się na końcu składu pociągu. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt dwa. Szanowni Państwo, informujemy, że na terenie dworca obowiązuje zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych oraz spożywania alkoholu. Ze stacji Czechowice-Dziedzice wjedzie na tor jedenasty, przy peronie pierwszym. Pociąg kończy bieg. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich S K A trzy do stacji Tarnów przez stację Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów, Podłęże, Bochnia stoi na torze czwartym, przy peronie czwartym. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiętnastej osiemnaście. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich S K A jeden ze stacji Wieliczka Rynek Kopalnia do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Łobzów, Kraków Młynówka, Kraków Zakliczyn, Kraków Olszanica wjedzie na tor drugi, przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiętnastej osiemnaście.
Passenger train
S K A jeden from Wieliczka Rynek Kopalnia
to Krakow Airport via
Kraków Łobzów, Kraków Młynówka, Kraków Zakliczyn, Kraków Olszanica
will arrive on track two, platform three.
Ekspres Intercity Lajkonik ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Przemyśl Główny przez stację Kraków Płaszów, Tarnów, Dębica, Rzeszów Główny, Jarosław wjedzie na tor szósty przy peronie czwartym. Wagony o numerach dziewięć, dziesięć, jedenaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach trzynaście, czternaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach piętnaście, szesnaście znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie numer trzynaście. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiętnastej trzydzieści.